Battle Realms. Our elders tell us of Tarrant, ruler of the Serpent Clan, who broke the world to save us from the demon horde. Those he saved came here to this new realm, a last bastion for the clans of men.
As you command.
Wiecie co? Powiem wam coś takiego. Często nie mówię za dużo podczas tego, bo widzicie, naprawdę gra się przyjemniej, można zapomnieć, że się robi coś innego zarazem. Widzicie, to nie jest jeszcze trudna misja, to jest ostatnia misja rozdziału pierwszego mniej więcej. A po rozdziale pierwszym przejdziemy do rozdziału drugiego, który jest dosyć trudny, bo walczymy z wieloma przeciwnikami naraz. A co najważniejsze, zmieni się trochę styl naszej rozgrywki.
Yes.
Będziemy walczyć na dwa fronty i właśnie myślę, że jeszcze... A tu jeszcze mają chłopów, widzę.
I obey.
Z dołu idących. Więc jestem ciekaw, skąd oni będą szli.
Mm-hmm.
Poślimy Kenjiego na zwiady.
Mm.
I seek the enemy. I hunt.
Okej, mamy czterech chłopów.
Yes, sir. Of course, sir. For the serpent! Death to our enemies! All right.
Okej, coś tu jeszcze musi być, skoro oni tutaj z wodą latają.
Yes.
Pewnie tutaj ma tę osadę jeszcze dalej. No pewnie, że ma.
Charge! I hunt.
O cholera.
For the serpent.
Kenji!
All right.
I serve, Master.
Nie no, Kenji, chodź, chodź tutaj, tu, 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 tu.
Yes. All right.
Kenji nie może zginąć.
Attack!
Myślę, że jeśli chodzi o przeciwników, to zrobimy wszystko jak trzeba zaraz.
Protect the clan.
Charge! I seek the enemy.
Yes, Lord. For you, my lord.
Take them out. My venom awaits.
On jeszcze ma pewnie ze dwie osady.
Yes, master. Yes.
Pamiętajcie, grając w Battle Realms trzeba pamiętać o niszczeniu chłopskich chat. Nie niszczysz chłopskich chat, to przeciwnik cię zniszczy. Prędzej lub później. Zniszczyłem całą jego osadę, w dalszym ciągu produkuje wojsko. Przez to, że ma chłopów.
Yes, sir.
As you say.
For the serpent.
Niby tyle ulepszeń, a już całe wszystko poszło, nie? Cały Yin.
For the serpent. Take them out. I obey. Cut them down.
For the serpent.
I serve, master.
Proszę, kolejne wojska wroga idące z południa, czyli tam pewnie też ma osadę.
Take them out. Victory! Crush them. For the serpent. As you say.
Nasze oddziały muszą teraz odpocząć po całej tej sytuacji.
Crush them.
Attack!
Widzicie? Klan Wilka jest trochę jak zaraza, bo rozprzestrzenia się naprawdę nieźle.
I seek the enemy.
Retribution. For you, my lord.
Kolejna chatka wieśniaków.
Fill them with holes.
Take them out.
A to jest właśnie dzięki tej umiejętności lepszy od Shinji, jeśli chodzi o atakowanie miast.
I hunt.
Bo on powiększa atak,
Yes.
jaki zadajemy ogólnie, a Shinja osłabia przeciwnika.
Charge! I seek the enemy.
Przez to jest po prostu słabszy, bo wiecie, osłabianie nie działa na zwykłe jednostki.
Serpent.
Znaczy osłabianie działa tylko na zwykłe jednostki, nie działa na budynki, przepraszam.
I hunt.
W ogóle zadziwiające jest to, że działa to nawet na wieżę.
For the serpent.
Niestety wilki się skończyły, więc nasz master więcej ich mieć nie będzie.
All right.
Proszę, kolejna osada.
For the serpent.
Prawdopodobnie znajdziemy coś tutaj też.
Mm-hmm.
Kolejne chaty chłopów.
Die.
Yes.
Proszę, tu można przekroczyć tę rzekę bez problemu.
Yes, as you say.
Cóż, nic lepszego no nie znajdę na tych naszych żołnierzy.
Death to our enemies.
Gdzie będą mieli studnie, nie będą mogli produkować jednostek tak naprawdę. Nie będą mieli wody.
Charge!
Widzicie, w tej misji on miał czas 3 osady i to jest takie, można powiedzieć, przygotowanie do tego, co będzie w następnej misji, bo będziemy musieli stawić czoła dwóm klanom naraz, z tego co pamiętam. A jak nie, to w najbliższej przyszłości i tak trzeba będzie stawić czoła kilku klanom naraz. Widzicie, muszę sobie ponownie zapisać. Jest tak dla mnie tak naprawdę.
I hunt. For the serpent.
Dobra, zniszczyliśmy całą osadę ponownie.
Mm-hmm.
I teraz pytanie. Skąd się biorą kolejni nasi przeciwnicy?
Charge!
Mam nadzieję, że nie stąd. Kolejny leci.
I obey, my lord.
Musimy się tu rozejrzeć na całej tej długości. Trzeba też posłać zwiadowców. Na razie nikt nie ma odpowiedniej wytrzymałości. Kolejny chłop.
Coiled and waiting. For the serpent.
Trzeba się tutaj dokładnie rozejrzeć, bo może coś znowu przegapiliśmy.
Yes. For the serpent.
Na pewno nie zrobię osady z dala od ryżu, tego jestem pewien.
For the serpent.
Ale jeszcze sprawdźmy miasto. Dokąd ty idziesz teraz?
I hunt.
Dobra, jeszcze gdzieś na północy jest jedna osada.
The serpent commands.
Yes, master.
Tu już nie może nic być. Dosłownie, przynajmniej nie powinno.
Yes, lord. Yes, master.
Nic nie ma.
Yes.
Widzicie, może coś przegapiłem na północy jeszcze. O, kolejny chłop. O, i tu jest jego domek.
I hunt.
Kolejna część wioski, nie? Jak widzicie, przeciwnik rozprzestrzenia się bardzo szybko i w momencie, gdy mamy dwóch przeciwników, potrafi rozprzestrzeniać jeszcze szybciej. I do tego wiecie, jeden nas atakujemy, się bronimy, atakujemy drugiego i on też się rozprzestrzenia.
All right.
To wcale nie jest takie proste.
I seek the enemy.
Widzicie, kolejny. Kolejne koszary, ale wydaje mi się, że on jeszcze coś ma.
My clan.
To pytanie, czy to już wszyscy, czy jeszcze nie? Rozejrzyjmy się jeszcze raz po tym terenie dokładnie.
For the serpent. Mm-hmm.
Myślę, że Kenjiego poślemy tam dalej.
Certainly. Done.
Tylko po to, żeby rozejrzał się po tej okolicy.
Death to our enemies.
Kolejna osada, widzicie? I te osadeczki są zakładane w międzyczasie.
I obey, my lord.
Sprawdźmy, czy jeszcze tutaj nie ma jakiegoś obozu.
Mm-hmm.
O, to jest ciekawe.
For the serpent.
Możemy zepchnąć kamień.
All right. Yes.
Cut them down.
No mercy for the enemy.
Jest tak jak mówiłem, ma jeszcze jedną osadę tutaj. Widzicie?
Moving, Master.
To jest chore. Dobra. Trzeba zebrać te nasze oddziały.
Yes. On my way.
I uderzyć tutaj.
Yes, master.
Ja się nawet nie spodziewałem, że on aż tak daleko może osadę sobie zrobić znowu.
Our enemies will fall.
I widzę, że odbudowuje tą na środku, którą miał.
Yes.
Dobra, wy musicie odpocząć.
Armed and ready.
Przygotować się do kolejnej akcji. A ci się zajmą pacyfikowaniem terenu po drodze.
Yes, my serpent. Yes, master. I serve, master.
Okej, oni niech idą szybciej. To wy już prawie gotowi do działania. To lecimy znowu.
Immediately.
Okej, mam tutaj kolejny oddział, też ich poślemy tutaj.
As you say.
Szybciej będzie tędy przejść, dokładnie. To wy dołączycie do Kenjiego na drodze.
The serpent commands.
Mam kamień do zepchnięcia, to chyba jedyny kamień w grze, przynajmniej tak mi się wydaje. Może jest ich więcej, nigdy nie korzystałem z tego feature'a. Widzicie, mam pełno surowców, a jednostek tylko 30.
Die.
Gejsza niech sobie powoli idzie, one w ogóle są wolne zawsze.
Yes, my serpent.
Klan Smoka nie ma z tym problemu. Są one mniej więcej podobnej szybkości. Tu jest o wiele, wiele, wiele gorzej. Okej, nasz człowiek zginął pod kamieniem, który sam puściłem. Dynamiczne kamienie. Śmieszna sprawa. Kamień lecący na prawo, na lewo albo w stronę, w którą go popchniemy.
Let's cause some trouble.
<laughs> To było dobre, widzieliście to?
Wreak some havoc. Let's go.
No, zabiłem kolejnego.
Let's cause some trouble.
<laughs> Darmowe sroto. No dobra, mamy więc kolejną cutscenkę. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. A nawet jeśli, to to zmontuję.
Serpent Home.
The other clans have come.
Good. Let them fight each other while we take what is ours.
But Lord, they are many, and we are few. Perhaps we should withdraw.
Never question me again.
What is that?
The key to victory. I made some new friends while I was away.
Jak widzicie, nie tylko Kenji wyposażył się w nową broń, ale również zdobył nowych przyjaciół. A my dzięki temu mamy nowe jednostki. Więc nie mogę pamiętać bardziej spektakularnej bitwy na tych opustoszałych ziemiach. Zabij, spal i okalecz wszystko, co stoi na twojej drodze i stoi przed tobą, a między tym tronem węża. Więc siła węża będzie znowu nasza. No nic, ja się teraz z wami pożegnam i zaproszę was na kolejny odcinek, w którym to zaczniemy rozdział drugi z Battle Realms. Cześć!